Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry LEGO Batman The Video Game, w którym zaczynamy misję trzecią arcydzieło Jokera, a więc start. I kogo my tu mamy? Znowu ty? Okej. A więc jest to misja trzecia, w sumie w tym odcinku bym wykonał jedną misję w grze, a w następnym dwie misje, to już byłby koniec gry, tak można powiedzieć. No, zobaczymy, albo w tym odcinku wykonam dwie. Okej, zaczynajmy. No więc, okej, ludzi dużo przed nami stoi, ale chyba nie są groźni. Jesteśmy w muzeum. Nie, to są po prostu ludzie zwiedzający, tak jak my. Chyba tak, dokładnie. Ajajaj, mam włączone, że gram tak jakby na dwóch. Kurczę, sekundkę, małe cięcie. Okej. A, nie wyłączyłem, kurczę. Okej, jeszcze muszę tylko kliknąć odpowiedni klawisz. Tak, udało mi się. No i już. Okej. Co my mamy w ogóle zrobić? To wydaje mi się, że mamy to jakoś wcisnąć. Tylko nie wiem jak, bo nie mogę na razie. Ja. Albo nie, okej. O, tu mogę coś budować, jak widać. Wiatrak, no i Lego Liza. <laughs> Oj, zniszczyłem Lego Liza. Okej, 1 na 3 mamy obrazy jakieś. Fajnie, ale to tam. No i tu by się przydało coś położyć. Co mogę zniszczyć, czy nie? Znaczy ten swat tu przybiegł i muszę właśnie ich pokonać. Chyba tego obrazu nie mogę. Nie, nie mogę. Chyba że jakąś bombą czy czymś. A ta postać ma bomby? A myślałem, że potrafi rzucać jakimiś dniami czy czymś. O, tu mamy coś do zrobienia. Kurde. Ojej.
Okej. Czy tam nas strzela ktoś? Kurczę. Okej, teraz mi się wydaje, że mogę to użyć. Czy nie? Znaczy, a, jeszcze chyba nie. Okej, coś patrzyłem. No i co? Mamy użytą dźwignię. Aha, tylko że to... Czy ona opadnie w dół? W dół? Bo tu muszę zrobić inaczej, niestety. Joker, stój tutaj. Okej, gdzie iść? Na prawo czy na lewo? Pójdźmy na prawo. Kolejny obraz. Ale niestety tego nam nie zaliczyło. O. No i mamy już... I musimy zrzucić ten żyrandol, jak widać. Policja. Wow. A, pewnie strzeliłem w coś. Dokładnie. I mamy takie drzwi. Mamy tutaj wejście, tylko... Co mi to da? Może tu po lewej, teraz pójdźmy właśnie tutaj na lewo. Doskoczyłem! Jest! Tylko nie wiem, co mi to dało. Tam z przodu mamy też obraz. Ale tu sekundę. I tu na górze też mamy obraz. A ja muszę co zrobić? Może to zniszczę jeszcze. Ajajajajaj, co ja... Pójdę tam na prawo, na górę. Możliwe, że tam trzeba iść. Chyba, że... Joker potrafi. Nie, a może ty potrafisz, co? O! Nawet nie wiedziałem, że tak umie. No to otwieraj i idziemy. Dziękuję bardzo. Aha, no to już wszystko <laughs> się wyjaśniło. Tutaj mam, tylko nie wiem, czy tu chyba mi się nic nie uda <laughs> zrobić, ale się udało jednak. No. Kolejny laser drzwi. Dobrze, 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 dobrze.
No jest palec, palec zagłady, <laughs> elektryczny palec. Musimy użyć. No i coś się aktywowało, czy to już się nam otworzy? Tak, otworzyło. No i możemy tam iść. Ale tu jest jeszcze obraz, w sumie ja tych obrazów nie niszczyłem wcześniej. To teraz mam małe szanse, że mi się uda to zdobyć. Ale mniejsza z tym, idziemy dalej. O, ja cię cały czas tam wszystko pokazują, kamery, fajnie, kamery. Co ja kamery nie widziałem. <laughs> Wow, to nie taka zwykła kamera. Ale na całe szczęście ten potrafi, tak mi się wydaje, że po tym chodzić, ale tak, potrafi na pewno. To chyba mamy iść tam na górę. Tak, zniszczę jeszcze te obrazy. Ale to nic. O, 2 na 3 tu mamy. Może to nie obrazy, może to coś. A nie wiem, mniejsza z tym. Okej, weźmy tą postać i możemy... No, nie mogę? Joker chyba umie. O, Joker umie. <laughs> Myślałem, że jest na odwrót. O, tu może być kasa. Ale nie ma. <laughs> Chyba. Ojej, chyba ich pokonam, bo się cały czas więcej ich tu pojawia. Robi. No i mamy... Co my tu mamy? A, wiatraczek. No patrzcie, jak fajnie. O, trochę już odświeżyło się powietrze. Okej. O, jak widzicie, jedno to już mamy aktywowane, znaczy... No, coś tam mamy. Czy tu będę miał 3 na 3? Mam 3 na 3, haha, udało się. A więc co, zróbmy to. Da się... O, da się to zniszczyć. A, no już, myślałem, że muszę całkowicie. No i tu chyba mamy... Będzie ta postać mogła chyba tędy wskoczyć teraz. Tak mi się wydaje. O, Joker potrafi. To ty też. <laughs> No i dobrze, tylko gdzie tu teraz pójść? Tu mam jakąś dźwignię, ale tam raczej ja nie doskoczę. Aż jeszcze kasę straciłem tylko. A może tu wejdę? Nie. Okej, trzeba ich pokonać. Bo się niebezpiecznie robi. Palec! Jeszcze raz. Jeszcze. <laughs> Okej.
O, mamy tutaj coś. O. No i fajnie. Tylko że to nie chodzi o to. Znaczy, nie chodzi o to, że to miałem tu przesunąć. Tylko którą postacią pójść tam na górę? Może pójdę tym strachem na wróble. <laughs> Scarecrow, czy jakoś tak. Ponieważ go tutaj przyprowadziliśmy, więc może nam się przyda. A w sumie może nie ma różnicy. No i co, możemy iść dalej, czy nie możemy? Chyba możemy. Tak, możemy. To idziemy. <laughs> Oj, nie niszczę tych obrazów, nie? <laughs> Nie ma tu nic w nich. O, już chyba zbliżamy się do końca misji. Chyba tak. A, ta postać... Kurczę, <laughs> pomyliłem się postaciami. Joker potrafi strzelać. A my musi... Tu nie mogę. To zniszczyć powie... O, to zniszczyć. A tutaj coś jest. Aha, o to chodziło nawet. A czy tutaj coś jest? Nie, tylko dziura w ścianie. <laughs> Aha. A, to leci do góry. <laughs> Myślałem, że stoi w miejscu. Okej. I co to zniszczyć może? Chyba tak. O. A, możemy iść dalej. Znaczy nie dalej, tylko dalej działać, o. <laughs> Wow. A tu mamy to coś do użycia tego elektrycznego palca. I co my tu... Aha. Chodź, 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 we dwóch idziemy. A myślałem, że to już jest koniec tamte pomieszczenia, to jednak jeszcze nie. <laughs> No okej. Czy my tutaj coś mamy, czy nie? Mamy beczki, tak. A tam na górze na przykład chyba nie. A tu nie doskoczę. Okej. O, tu mogę! Ale też tam nie doskoczę. O, tu mamy coś do budowania, o. Drabinka taka mała. <laughs> Pamiętam, jak tu byłem jeszcze na misji u dobrych. No chyba byłem tutaj, chyba tak, tak byłem. Od razu w nich postrzelam, a co tam? Oni we mnie, to ja w nich. Okej, przynajmniej nie będą tam już na mnie czekać. I co my teraz mamy zrobić? Tutaj coś aktywowałem. Aha, tutaj mamy takie coś. Spoko. <laughs> Okej, teraz chyba ten palec, znaczy no to. O, i to przejdzie tam i co dzięki temu? A czy ja jako Joker mogę chodzić po tej wodzie? Nieczystej? Mogę chodzić po tej wodzie. Okej, czyli coś tu zaraz wykombinuję. Może to da się zniszczyć? A może nie. A nie, już wiem, chyba tu trzeba wsiąść. O, da się. No i teraz... No i postawmy to tutaj. Okej, jak widzicie, mamy tu już taki mały kawałeczek. Mogłem dać od razu dwa naraz, nie pomyślałem. I muszę tylko wracać, ale to już tam. 30 tysięcy kasy, tak średnio. Ale tam kasa mniejsza z kasą. Zbierać jej się nie chce jakoś. No i dobrze, a ten palec, no tak. No i będzie mogła przejść nasza druga postać tutaj, tak, tak i będzie mogła pewno tu aktywować, tak, tak będzie, na pewno. A jest! Jeszcze raz, no super. A już się cieszyłem, że kończę to. A to nie. Czy tak, bo sam nie wiem. Może mam coś zniszczyć? Chyba jakby tak, bo tam się nam nic nie pojawia. No dobrze, to co my tutaj mamy? Może coś w tej wodzie jest. Sprawdźmy, tak. Albo to mam zrobić tak, że...
Gdzie to jest? O, tutaj. A nawet do wody to dosięga? Tak średnio. Chyba że tutaj to mogę podnieść. O. Nie. Do wody to nie dosięgnie. Chyba że mam to po prostu tak szybko zrobić. Że dajmy najpierw... Nie podniosę już nawet tego. Aha, no to nic z moich planów. <laughs> O, mogę budować, no. O właśnie, może teraz się uda. Tylko mogę tu wejść czy nie? Mogę. Aż kurczę. O. No i teraz będę mógł. Dosyć długa jest ta misja. Sekundeczka. Okej. Patrzyłem, czy mam jeszcze miejsce na dysku. Jest. O, udało się wziąć. I teraz tylko tu postawić i się udało. No. Myślałem w sumie, że to będzie tak na dwie części, ale tu mamy jednak taki długi most. I wydaje mi się, że jest to koniec misji, lecz może nie. Chociażby przydało się. Tak czy nie? Chyba tak. No i fajnie, misja wykonana. Poziom ukończony. Nowe postacie. O, mamy tego. I kogoś jeszcze nie. Okej, dobre i tyle. A jak tam z kasą? Chyba nawet 50... O, nawet nie mam 50%. To tak średnio. Tu przewinę.
Raz, dwa, trzy. Mamy jakieś nogi. <laughs> A więc robię małe cięcie. Okej, niestety nie mam miejsca na dysku, muszę skonwertować film, nie uda mi się wykonać następnej misji. A więc dobra, ten odcinek już kończymy, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!